Stoimy oto przed wyborami prezydenckimi, których wybory, kto będzie prezydentem, będzie miało daleko idące skutki większe niż w wyborach prezydenckich do tej pory. Chodzi o to bowiem, że na świecie, w naszym najbliższym otoczeniu, jak i w tym nieco szerszym, dalszym, dochodzi do bardzo wielu zasadniczych zmian, bo oto model na przykład rozwoju gospodarczego, który do tej pory obowiązywał, wyczerpał swoje możliwości. Natomiast Stany Zjednoczone, które są niewątpliwie liderem wskazującym dalsze drogi dla obszaru, wielkiego obszaru atlantyckiego, wyznaczają nowy kurs w polityce. Patrząc na Unię Europejską, na to, co czyni Komisja Europejska, na to, co czynią najważniejsze rządy w Unii Europejskiej, rodzi to bardzo wiele różnego rodzaju wątpliwości, bo oto między innymi od dawna zresztą o tym mówimy, ja to podkreślam, pojawiają się rzeczy, które jasno wskazują, że wcześniejsze podejmowane decyzje w zakresie rozwoju ekonomicznego, społecznego, decyzje natury politycznej prowadzą nas na manowce, wytwarzają całą masę różnego rodzaju kosztów, które trzeba będzie ponieść. No i pytanie jest takie, czy mamy zamiar podążać tą drogą, czy też chcemy to zmienić. W kontekście z kolei obecności Polski w Unii Europejskiej w wielkim obszarze Atlantyku, pytanie jest o to, jaki zakres podmiotowości chcemy zachować. Sprawa się robi dość prosta i klarowna, mianowicie czy chcemy być częścią Unii Europejskiej, częścią w takim rozumieniu, że będziemy państwem, które będzie płynęło w tak zwanym głównym nurcie, nie wnosząc specjalnie nic nowego. Zresztą prezydencja obecna, obecnego obozu rządzącego w Polsce jednoznacznie i prosto na to wskazuje, że nawet wykonywanie formalnie pod tym względem swoich obowiązków nie leży jakoś w zainteresowaniu ani premiera, ani rządu, ani innych liderów związanych z obecnym obozem władzy. Pytanie jest takie, czy my się chcemy z tym godzić, czy to nam w sumie wystarczy, że o polityce już nie tylko zagranicznej, ale wewnętrznej w Polsce będą zapadały na zewnątrz, będą zapadały nie tylko w Brukseli, ale również w Berlinie, w Paryżu. No i y, mamy tutaj do czynienia z tym, że w sumie jest to wybór zasadniczy tego typu, czy będziemy tym krajem, który będzie ten nurt popierał, czy będziemy krajem, który będzie organizował wspólnie z innymi państwami sprzeciw, będzie próbował wskazywać nieco inny kierunek rozwoju Unii Europejskiej, aby przynajmniej część tego bałaganu w miarę sprawnie i szybko posprzątać, poukładać. Nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów. Zapraszam Was dzisiaj do zastanowienia się nad tym, jakie skutki niosą wybory prezydenckie, bo nie chodzi o to, czy któryś z kandydatów nam się podoba, czy nie podoba, mniej czy bardziej przystojny, mniej lub bardziej uczciwy. To jest zresztą sprawa dość w dzisiejszych czasach dyskusyjna, co jak będziemy określać, bo zakres propagandy pod tym względem potrafi naprawdę nieźle namieszać i osoby, które bardzo mało wnikają w pewne rzeczy, są oparte na określonych, konkretnych ścieżkach komunikacyjnych, mogą w ogóle o wielu rzeczach nie słyszeć i nie wiedzieć. Mamy zatem taką sytuację, w której stoimy wobec trzech opcji. Pierwsza, która dzisiaj się wydaje najbardziej prawdopodobna, choć wcale nie jest przesądzona i rozstrzygnięta, to jest to, że prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski. Druga z kolei opcja, która też stoi pod wielkim znakiem zapytania, ale nie jest nieprawdopodobna, wręcz przeciwnie, robi się coraz bardziej prawdopodobna, że wybory może wygrać Karol, Karol Nawrocki. No i trzecia opcja, że jeżeli dojdzie do wyboru niezgodnego z tym, co oczekuje dzisiejszy obóz rządowy, pojawi się wariant nadzwyczajny, stanu wyjątkowego, jakichś rzeczy, które spowodują, że wybory zostaną w ten czy inny sposób unieważnione, będzie próba ich powtórzenia, bądź jeszcze inne scenariusze mogą nam się tutaj zarysować. No i tutaj jest ten trzeci, trzeci scenariusz. Wspólnym mianownikiem, jeśli chodzi o konsekwencje dokonywanych przez nas wyborów, będzie niewątpliwie przemoc polityczna i przemoc instytucjonalna, z którą już mamy do czynienia. Bowiem trzeba naprawdę bardzo dużej naiwności, żeby uważać, że obecna ekipa, która rządzi, zachowuje konstytucję w swoim działaniu. Sejm również przestrzega konstytucji z tego prostego względu, że Konstytucja mówi nam o jednej podstawowej, zasadniczej rzeczy, że prawo stanowi się za pomocą ustaw, a nie uchwał parlamentu. Zatem jeżeli jest tak, że w praktyce wprowadza się sytuację, gdzie parlament większością podejmuje uchwałę, na podstawie której rząd, jego agendy rządowe wszczynają działania, są to z istoty rzeczy działania niepraworządne, działania, które godzą w porządek konstytucyjny, de facto znoszące konstytucję, bo dlaczego w innych pozostałych obszarach również ma nie być sytuacji, w której można w sposób dowolny podejmować aktualną większością uchwały, po czym nie podejmując, nie doprowadzając do, do poziomu ustawy, którą musi zatwierdzić prezydent. No a jeżeli prezydent nie jest z tego obszaru politycznego, który jest istotny, trafiamy na pewien paraliż, pewien konflikt. No tylko pytanie jest takie, czy to jest wystarczające uzasadnienie do tego, żeby znieść konstytucję i rządzić według tego, co się uważa. Dotyczy to też również tego, w jaki sposób są traktowane wyroki i które izby kiedy są uznawane, kiedy są nieuznawane. No jeden wielki Chaos, natomiast usprawiedliwienia dla tego chaosu w mojej, nie tylko zresztą mojej ocenie, są naprawdę natury wątpliwej. Zatem jest to pierwszy punkt, jeżeli odnosimy to do tego, czy chcemy w państwie, aby zapanował jakiś ład i porządek, żebyśmy wrócili w ogóle do chociaż jakichś podstawowych rządów prawa, czy wybór Rafała Trzaskowskiego w tym zakresie będzie temu pomagał, czy wręcz przeciwnie, będzie temu przeszkadzał. No bo z drugiej strony Rafał Trzaskowski, nie zapominajmy, jest wiceliderem Platformy Obywatelskiej, więc jest politycznym zastępcą Donalda Tuska i jak do tej pory ani razu nie zgłosił swoich istotnych sprzeciwów wobec polityki wewnętrznej, jaką prowadzi obecny rząd, obecna koalicja, jak również niespecjalnie zajmował krytyczne stanowisko wobec braku polityki zagranicznej wewnątrz Unii Europejskiej, jak i szerzej w układzie międzynarodowym, w którym Polska funkcjonuje. Mamy do czynienia zatem z kimś, kto, jeżeli zostanie prezydentem, będzie raczej zmierzał w tą stronę, aby wszystkiego rodzaju rzeczy, które do tej pory miały miejsce, zalegalizować i stać na straży tego, aby można było w dalszym ciągu poszerzać zakres władzy i bezprawia, które stosuje obecna ekipa rządowa. Rozumiem, że istnieje dość spora grupa elektorska, która uważa ten stan rzeczy za nadzwyczajny i pożądany i właściwy, ponieważ istotą rzeczy najważniejsze jest to, aby nikt po prostu nam tutaj nie bruździł, żebyśmy sobie mogli poukładać rzeczy tak, jak je uważamy, bez względu na to, jakie koszty poniesie państwo polskie, jakie koszty poniosą z tego tytułu interesy państwa polskiego, ile my wszyscy z tego tytułu będziemy musieli za to wszystko zapłacić. No i to jest podstawowe pytanie, dlaczego tak jest, że tego chcemy, dlaczego to jest rzecz, która jest akceptowalna. Nie będę udzielał odpowiedzi na te pytania, mam swoje w tej zakresie opinie, przyjdzie czas, będziemy do tego podchodzić do tego podsumowania, na czym pewne strategie myślenia polegają. A skoro, skoro mamy pytanie o podmiotowość państwa polskiego, o jego suwerenność, możemy przejść teraz do drugiego kandydata, do Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki jest to oczywiście kandydatura, która jeżeli zostanie, uzyska wystarczające poparcie, w tym wypadku wystarczające poparcie to musi być znaczące takie, żeby nie było próby podważania, że może gdzieś ktoś gdzieś coś źle policzył, w związku z tym ten wybór jest nie do końca uprawniony, ale chodzi o to, żeby wybór ten był mocno zaznaczony, żeby rozbić scenariusz trzeci, o którym powiem nieco później. Wybór na Karola Nawrockiego wskazuje na to, że istnieje pewnego rodzaju szansa, żeby powstrzymać ten scenariusz, który się dzisiaj w Polsce realizuje, zarówno ten wewnętrzny, jak i zewnętrzny. To znaczy się, że Polska gra w określonej drużynie i gra zresztą na drugim boisku, bo ostatni wypad panów Merza, pana Macrona, pana Steinmeiera, z premiera Wielkiej Brytanii i pana Tuska do Kijowa jednoznacznie wizerunkowo nam obnażył, na czym rzecz polega, skoro trójka tych panów spędziła niemalże całą noc wspólnie w jednym pociągu. To oznacza, że panowie mieli niesamowity luksus, niesamowitą okazję do tego, żeby omówić wiele różnego rodzaju problemów i wiele różnego rodzaju zagadnień, uzgodnić bądź nie uzgodnić wiele różnych stanowisk dotyczących różnych spraw i problemów, bo przywódcy mają rzadko kiedy okazję taką, żeby spotkać się i w kameralnej atmosferze swobodnie sobie porozmawiać, powiedzieć o rzeczach, których w oficjalnych spotkaniach, które się odbywają, bądź jeżeli się odbywają nawet z zamkniętymi drzwiami, trwają godzinę do dwóch godzin. Nie wystarczy czasu na to, żeby pewne rzeczy naprawdę gruntownie sobie przedyskutować. Donalda Tuska w tym układzie nie ma. Oznacza to, że tak zwane twarde jądro Unii Europejskiej, do którego dołączył właśnie szef Partii Pracy z Wielkiej Brytanii Steinmeier, mają głos decydujący i układają wszystko to, co uważają za właściwe, bez udziału polskiego premiera. To są, proszę Państwa, rzeczy, które można oczywiście jak zwykle ignorować, że to nic nie znaczy, ale z drugiej strony pytanie, kiedy będzie taka kolejna wielka okazja, żeby Donald Tusk mógł przedłożyć tym panom polskie racje, przedyskutować, pokazać, jak wygląda widziana Europa oczami Europy Środkowo-Wschodniej, w jaki sposób należałoby traktować niektóre rzeczy, elementy i na czym polegają słabości i dlaczego niektóre rozwiązania, nowe rozwiązania, które są przez Komisję lansowane, dotyczące na przykład polityki zbrojeniowej, polityki wydatkowania te środki no, są niewłaściwe z tego prostego względu, że w sumie powodują, że będziemy płacić, natomiast nie będziemy z tego korzystać, bo zostajemy sprowadzeni do roli klienta, który może nabywać cudzą produkcję przemysłową, niespecjalnie mogąc rozwijać własny przemysł. Rzecz to jest z kolei nasze długoletnie, bo z trzech dekad zaniedbanie i to jest też taka rzecz, o którym warto sobie zastanowić, zadać sobie pytanie, gdzie jest przyszłość, po jakiej stronie, po jakiej stronie grupy politycznej możemy mówić o przyszłości. No i zapewne jest tak, że jest bardzo dużo z nas przekonanych co do tego, że porządek liberalno-demokratyczny to jest ten porządek, który reprezentuje sobą nowoczesność, przyszłość i rozwój. Niemniej jednak fakty wskazują na to, że ta polityka realizowana od przeszło pół wieku w Europie Zachodniej, w Unii, później w Unii Europejskiej, doprowadza nas do momentu, w którym Unia Europejska jako całość, jak i poszczególne państwa tworzące grupę G siedem, takie jak Wielka Brytania, jak Francja, jak Niemcy, są na dobrą sprawę w dużej mierze już poza boiskiem.
Co w sposób no, szczególny potrafi wykazać Donald Trump, jak nieistotna jest siła i pozycja tych partnerów z tego prostego względu, że nie są w stanie położyć na stole żadnych realnych argumentów poza wygłaszaniem kolejnych deklaracji maskujących niezdolność do podejmowania wewnątrz decyzji mających za zadanie doprowadzić do zmiany stanu rzeczy. Kolejną wielkim problemem, który kładzie się cieniem na tych wszystkich sprawach, to jest to, że model europejskiego rozwoju się wyczerpał, co oznacza, że struktura konkurencji towarów europejskich, szczególnie niemieckich, ale też francuskich, poniekąd brytyjskich, na rynkach trzecich jest pod wielkim znakiem zapytania, jest zagrożona i coś w tej fazie z tym faktem trzeba zrobić, dlatego że jednym z podstawowych problemów są Chiny, ale nie wyłącznie do końca, bo przenoszenie produkcji z Chin na przykład do Indii nie do końca rozwiązuje europejskie problemy, nie rozwiązuje również problemów polskich. Zatem jeżeli się zadajemy pytanie, kto najlepiej będzie egzemplifikował tym, czym jest przyszłość, czym będzie przyszłość w dłuższym okresie czasu, na pewno nie będzie to Rafał Trzaskowski, prędzej temu jest Karol Nawrocki, choć można powiedzieć, że on za dużo mówi o historii. Ale paradoks naszych czasów polega właśnie na tym, że politycy odwołujący się z jednej strony do tradycji i nie po to, żeby robić jakieś wspominki, tylko po to, żeby przywoływać przede wszystkim ideę racji stanu, interesów narodowych jako tego, co jest bazą, podstawą, która z kolei wynika w oparciu o budowanie realnej siły, gdzie decyzje zapadają wewnątrz państw. To są decyzje inwestycyjne, to są decyzje rozwojowe, które jeżeli są zwlekane, odwlekane, które się nic nie dzieją, powodują, że w momencie, kiedy historia przychodzi i mówi sprawdzam, po-, pojawiają się takie problemy, jakie są właśnie dzisiaj, że żadne rozwiązanie na przykład w stosunku do wojny na Ukrainie jest niemożliwe z tego względu, że nie ma na stole nic do położenia, dlatego że nic nie ma, ręce są puste, magazyny są puste, kasa może się znaleźć, ale kasa sama nic nie robi, dlatego że istotą są, jeżeli już to produkcja, zakupy, czyli trzeba mieć konkretne towary na półkach. To samo jeżeli byśmy mieli odnieść do innych sektorów przemysłowych, jak chociażby farmaceutyki, gdzie prawie w całości produkcja farmaceutyków, czyli tego, co stanowi naszym zdrowiu, jest zagrożona ze względu na to, że opiera się na imporcie z krajów trzecich, przede wszystkim znowu z Chin. Zatem istota rzeczy dzisiaj w polityce polega na tym, żeby przywołać rację stanu, rację stanu rozumianą nie jako jakąś magmę europejską, tylko w tym sensie i w tym rozumieniu, że cała Europa opiera się na państwach narodowych i że zmiany w Unii Europejskiej muszą nastąpić w tą stronę, aby państwa narodowe w końcu znowu mogły decydować o tym, w jaki sposób chcą się rozwijać, jak chcą realizować swoje interesy na poziomie ekonomicznym. W ten czy w inny sposób zawsze istnieje możliwość domówienia się pod warunkiem, że nikt nie narzuca tego, w jaki sposób i do jakiego poziomu pewne państwa mają się rozwijać.
Więc jeżeli zależy nam na tym, żeby Polska w miarę sprawnie po raz kolejny mogła wyjść z różnych zawirowań gospodarczych, ekonomicznych, potrzebuje z kolei polityki, która się nie ogląda na Unię Europejską w takim rozumieniu jak część Polska, jako część Unii Europejskiej, która implementuje w sposób na ogół bezrefleksyjny i bezmyślny wszystko, co tam jest po prostu wymyślane, a tamto, co jest wymyślane, to jest z jednej strony szajba ideologiczna, a z drugiej strony jest to takie rozumienie, które odpowiada najlepiej interesom francuskim, interesom niemieckim, chociaż i to też się po prostu obsunęło. Okazało się, że te państwa na tym specjalnie nie wygrywają. W tym wszystkim są oczywiście jeszcze Stany Zjednoczone. I wyśmiewanie się z tego, że akurat udało się Karolowi Nawrockiemu mieć fotkę z Donaldem Trumpem, oznacza to, że to jest ekipa, która w dalszym ciągu ma mocne atuty, mocne dojścia, a zorganizowana jeszcze teraz niebawem konferencja konserwatystów pod egidą Ameryki w Europie, w u nas w Polsce też jest określonym świadectwem tego, że to jest miejsce, w którym decydują się losy wielkiego obszaru atlantyckiego. Tu się podejmuje decyzje, które będą miały wpływ i tu się kształtują idee, które będą rozwijały nasze możliwości w przyszłości, a pozostawanie w dalszym ciągu w tym, co było do tej pory, to co mniej więcej znamy, no jest rzeczą generalnie rzecz biorąc, no, nie mówiącą nam, nie prowadzącą nas ku przyszłości. Zatem, jeżeli mamy wybór pomiędzy Rafałem Trzaskowskim i pomiędzy Karolem Nawrockim, no to wybór to jest pomiędzy przeszłością a przyszłością. Pomiędzy zdolnością do tego, żeby dostrzec, jak należy się dostosować do nowych warunków, jak należy tworzyć i możliwości rozwijać swoją pozycję międzynarodową. I nie mam tu na myśli żadnych wielkich mocarstwowych słów, ani wielkiej pozycji, którą Polska ma odgrywać, tylko chodzi o to, żeby mieć takie układy międzynarodowe, które nie będą nam się za bardzo do wewnątrz w, w, no, wciskały i będą nam mówiły, iluś to rzeczy nam nie wolno, bo na razie ze strony Berlina nieustannie poprzez różnego rodzaju agendy, jak i między innymi prasę polskojęzyczną, niemiecką, która ma bardzo istotny wpływ na kształtowanie opinii publicznej w Polsce, nie będziemy mogli się rozwijać. Zresztą fakty, dowody ostatniego okresu rządu obecnej koalicji rządowej są pod tym względem proste, jasne i jednoznaczne co do tego, że wszystkie decyzje podjęte wcześniej o charakterze inwestycyjnym, rozwojowym zostały storpedowane, wstrzymane, zostały wstawione na boczny tor i tak niedawno zaczęto nieśmiało podejmować jakieś kroki, żeby pójść naprzód, robiąc tak naprawdę przede wszystkim wokół tego propagandę, nie zaś przypilnując tego, żeby te rzeczy szły, pomimo tego, że są to sprawy poprzedników. Nie da się, proszę Państwa, rozwijać państwa wtedy, kiedy władza się jak pijany od płotu do płotu rzuca, najpierw jedne rzeczy robi, potem drugie kasuje, a my mamy mieć ciągle mętlik w głowie. Z tym trzeba w końcu skończyć i niezależnie od tego, kto rządzi, powinna być kontynuacja rzeczy podjętych, rzeczy słusznych, które są ewidentnie oczywiste. Ale mamy do czynienia z obozem politycznym, który przede wszystkim musi się uwiarygadniać w oczach własnego elektoratu, elektoratu, który jest gotowy przyjąć wszelkiego rodzaju, i to już powiem wprost, brednie opowiadane na temat tego, czego oni tutaj nie osiągnęli, czego oni zrobili, gdy tymczasem jak wyciśniemy tę gąbkę, to ona jest, okazuje się suchutka, z niej nic nie wyleci, ani jedna kropelka wody. No i wariant trzeci, wariant najbardziej przemocowy, to jest wariant związany z tym, że oto nie zostaną przez obecny obóz rządzący uznane wybory, zostaną zakwestionowane, zacznie się jeden wielki, potężny no, bajzel, większy jeszcze niż ten, który był do tej pory. Zagranica oczywiście na to się zgodzi, tak jak godzi się do tej pory. To są wszystko rzeczy, proszę Państwa, za które oczywiście interesami narodowymi płacimy, no bo jeżeli Donald Tusk potrzebuje poparcia z zagranicy, potrzebuje, żeby w Niemczech i w Brukseli oczy były zamknięte na temat tego, co się tutaj robi, choć poprzednia ekipa rządowa za tak zwaną praworządność była ścigana jak uliczni przestępcy, no to dochodzimy do takiego momentu, w którym to się, gdzie się trzeba z tego tytułu opłacić. Stąd jeżeli Państwo się zastanawiają, dlaczego bardzo wiele decyzji jest wstrzymanych, bo nie zamkniętych, bo to jest ta, taka mądrość etapu, gdzie nie można wprost pewnych rzeczy robić, no to to wszystko powoduje, że efekty, które mieliśmy otrzymać za trzy, cztery do dziesięciu lat, idą w, po prostu w kolejne, w kolejne dekady, o ile się w ogóle wydarzą, dlatego że koniunktura ekonomiczna się niestety zmienia, a to, co mówiłem, Polska w pułapce, w tym podcaście, no to wskazywałem na jednoznacznie sytuację, gdzie demografia zaczyna nas dopadać i będzie elementem stałym wpływającym na obniżenie naszej produktywności, naszej efektywności. Do tego dojdą jeszcze problemy natury cywilizacyjno-społecznej, których dzisiaj nie chcemy widzieć, o których w sumie nawet nie wolno mówić, bo to powoduje, że obrażamy tak zwanych dobrych ludzi, którzy mają dobre idee, chcą chronić własne dzieci. W związku z tym przyjmują model wychowawczy, który prowadzi do tego, że tak jak już jest we Francji, jak jest w Niemczech, jak jest w Stanach Zjednoczonych, że trzydzieści do trzydziestu pięciu procent młodych ludzi wchodzących na rynek pracy nie jest pozbawiona kompetencji społecznych, odporności psychicznej do tego, żeby móc podjąć swoje osobiste role zawodowe, role społeczne. O zakładaniu rodzin to nawet już nie wspomnę. Wracając do tego wariantu, w którym nie ma rozstrzygniętych wyborów, zostaną najprawdopodobniej przełożone, ale najpierw nastąpi jakiś rodzaj delegalizacji opozycji, jakiś rodzaj wykluczenia obecnych najbardziej groźnych kandydatów przeciwko temu kandydatowi, który powinien te wybory wygrać. No bo w sumie nie zapominajmy o jednej podstawowej sprawie, o tym, co mówiłem na samym początku. Jeżeli byśmy wzięli jakiegoś kosmitę, który miałby ocenić, w jaki sposób obecny rząd przestrzega konstytucji w Polsce, to oznaczałoby, że Państwo się ustawiają w kolejce do aresztu, no i sądy będą ich skazywać, ponieważ to są sprawy ewidentne, proste, jasne, w sensie takim, żeby je dostrzec. Zatem obecna władza nie jest zainteresowana tym, ażeby następne wybory wygrał ktokolwiek inny poza nimi, gdyż oznacza to daleko idące konsekwencje nie tylko natury politycznej, ale również natury karnej skierowane do poszczególnych osób, dotyczące całej plejady nazwisk, niektórych zresztą tych, którzy też kandydują w tych wyborach prezydenckich. Jeżeli mamy zatem do wyboru pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Rafałem, pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim, to wybór Rafała Trzaskowskiego jako tak zwanego mniejszego zła i świętego spokoju to jest, proszę Państwa, błąd, dlatego że to może oznaczać, że to są ostatnie wybory, w których realnie wyborcy mogą o, o czymkolwiek zdecydować. Pomijam kwestię manipulacji, gry na dezorientację sporej części elektoratu, ale w sumie to jest tego typu rzecz, że stoimy wobec takiej możliwości, takiej perspektywy. Karol Nawrocki to jest z kolei próba tego, żeby Polska zmieniła swój kierunek rozwoju, poszła za tymi głównymi nurtami w świecie, które się właśnie ujawniają za sprawą Donalda Trumpa. On za jakiś czas minie, natomiast decyzje, które podejmował, to nie są decyzje, zresztą wielokrotnie w poprzednich podcastach o tym mówiłem, to nie są decyzje wynikające z jego widzimisię jakiegoś wydumania, o czym bardzo często jego wrogowie próbują to w ten sposób przedstawiać. One są bezwzględną koniecznością tego, w jakim momencie cywilizacyjnym, ekonomicznym są Stany Zjednoczone. Na koniec kwestia dystrofii społecznej najlepiej przedstawia się w tym momencie i w takim układzie polegającym na tym, że nie ma chętnych do sił zbrojnych, nie ma chętnych do podejmowania pracy w siłach zbrojnych i to nie tylko w Polsce, ale również w krajach takich jak Francja, Niemcy czy Stany Zjednoczone, gdzie okazuje się, że jeżeli zrobimy taką socjologiczno-kulturowy przegląd, kto generalnie w siłach zbrojnych jest, to okaże się, że są to ci, których nieustannie obecny obóz mainstreamowo liberalny zwalcza, czyli to są tak zwane ciemne ludy, które chodzą do kościoła, są przywiązane do tradycyjnych wartości. Jeżeli na przykład szukamy, gdzie we Francji jest największa grupa katolików, to znajdziemy go właśnie w armii francuskiej. W Niemczech oczywiście ten problem jest nieco inny, ale ludzie, którzy mają w miarę w głowach poukładanych, to też są ludzie, którzy są związani poniekąd z Bundeswehrą, no i w Stanach Zjednoczonych jest dokładnie to samo. Niechęć pójścia do wojska to nie jest tylko kwestia tego, że będzie trzeba by byłoby pójść na wojnę i stracić ewentualnie życie, ale chodzi przede wszystkim o to, że nie do przyjęcia jest układ hierarchiczny służby, w której trzeba wykonywać czyjeś rozkazy, trzeba się podporządkowywać, trzeba Żyć zgodnie z pewnymi regulaminami, trzeba mieć pewne pryncypia i pewne priorytety w swoim życiu. Człowiek wychowany na tej zasadzie, że nic nie musi, niczego nie wie, niczego nie rozumie, żyje sobie jak roślinka w te czy we w te, bądź na odwrót, nie jest zdolny w ogóle pomyśleć o tym, żeby pójść do armii, a jeżeli przyjdzie mu na myśl, zacznie się temu przyglądać, to po prostu zginie od samego czytania tego, co w wojsku się dzieje, bo dla niego będzie to jedna wielka, straszliwa opresja. Tak się kończy między innymi, proszę Państwa, sytuację, w której pozbawiamy się tożsamości, pozbawiamy się naszych podstawowych e, odwołań, a dzisiaj w dalszym ciągu walczymy o to, żeby sprowadzić, tak powiem, wszystko do właściwy, właściwego wymiaru. Oto prędzej czy później w jakiejś mierze się będzie dokonywało, tylko czym później, tym gorzej, tym drożej. Dlatego należy się bardzo dobrze zastanowić, czy dalej chcemy postępu, czy dalej chcemy liberalnej modernizacji nie wiadomo czego, czy dalej chcemy tych wszystkich obłąkańczych projektów społeczno-kulturowych, ekonomicznych, które opierają się w dużej mierze na realizacji długu, na ekspansji pieniądza, która nie przechodzi, nie przekłada się w konkretne, realne inwestycje w gospodarce przemysłowej. No i na koniec ostatnie zdanie. Nakręciłem taki podcast Polska baza na Księżycu. Pojawiły się ostatnio kolejne nowe informacje dotyczące nie tylko naszego udziału w misji Artemis, to znaczy w tym sensie, że polskie rozwiązania techniczne i urządzenia są brane tam pod uwagę, że zostaną zabrane ze sobą, ale chodzi również o to, że pojawiły się firmy, które mają znakomite światowe rozwiązania w dziedzinie medycyny, jak i w dziedzinie <clears throat> różnego rodzaju polimerów uszczelniających, potrafiących uszczelnić nawet zbiorniki i rury z, z wodorem. To jest rzecz niezwykle rewelacyjna, pokazująca, że w nas jest, jak to się mówi kolokwialnie, moc, jest moc rozwiązywania, tworzenia, rozwijania, że no, możemy zacząć w końcu robić swoje po swojemu pod jednym warunkiem, że oczywiście nie pozwolimy, żeby jakaś szalbiercza ręka spowodowała, że te rzeczy zostaną za bezcen wyprzedane za granicą, aby tylko polska wieś spokojna, jak to znamy od pana Wyspiańskiego, byle tutaj wojewoda rządził i nie miał większych problemów. Unia się zatroszczy, Niemcy nam rozwiążą i będziemy mieli w ten sposób pozamiatane. Moje stanowisko w tej sprawie od samego początku jest jasne i proste. Polska strategia, o której niektórzy cały czas nieustannie mówią, wymyślają nowe różnego rodzaju rzeczy, a zarazem nie potrafią się odnieść ani do tego, co jest w Unii Europejskiej, ani do tego, co się dzieje w Polsce, że nie jest tak, że jest niezależnie, kto by nie będzie rządził, to wszystko wyjdzie na to samo, bo nie jest to prawdą. Zapraszam na następny raz, zapraszam Was do lajków, do subskrypcji, do y, komentarzy. Zapraszam również do y, moich książek.